Tutaj łapy pokaż. No co tam sprzedajesz?
Nie wiem czego.
Myjesz ręce, jak sprzedajesz te tosty?
Czekaj, tutaj. No, spoko.
Idziemy na bal.
Dobra, chodźmy dalej.
Kogo ukłuć moim nosem?
To dosłownie moje zdjęcia, no.
To jest Merlin Liza.
Merlin Liza.
Masz taką samą sukienkę. Siema, chcesz zobaczyć mojego gnata?
Okej, czyli jakąś taśmę ukradliśmy z
Jakąś taśmę
Patrz.
nagraniem. Odcinek
filmową, tak.
Patrz tutaj.
2065.
Chyba tak, to właśnie było to.
Patrz, jakiego mam gnata. Popatrz sobie.
Nie wiem, czy...
Widzisz tą lufę?
Dobra, czekaj.
Dobrze, dobrze. Teraz szukamy innych.
O.
Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. Serdeczne pozdro dla wszystkich wspierających. Dzięki wielkie.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a ze mną jest Joszelka i Ren.
Hejka!
Hello, hello.
<laughs> No.
Dziwnie, dziwnie.
Dobra, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, codziennie są nowe oczywiście cele, zlecenia, dlatego będziemy je robić po kolei wszystkie, ale nie będziemy robić je na bieżąco, publikować, bo no niestety chcemy też zrobić jeszcze jedną rzecz, mianowicie chcemy posprawdzać te samochody, więc
Tak.
Dokładnie.
myślę, że jakoś na przemian sobie to zrobimy.
Będziemy mieli przeplatankę, tak jak nogami.
Jest ich sporo. <coughs>
Czekaj, to jest herbata, nie?
Nie.
Weź herbatę, Ren, tu jeszcze, patrz.
Ja już wypiłam herbatę.
Ja nie. Jest tak gorąco, że nie chcę tej herbaty.
To jest...
Dobra, to ja w takim razie odpalam, tak?
Ale właśnie mu... Nie, nie, Joszelka, bo chodzi o to, że mamy się nawadniać, gorąco jest, są upały, 3,5 litra trzeba pić.
Ty chcesz się nawadniać herbatą, stary?
Ja ogólnie po pół litra to
<laughs>
To tam se pij.
normalnie już normalnie mam problem, a 3,5 litra każą, albo 2 litry pić, nie?
A jak się wam podoba mój strój na łowy?
Dobrze. <clears throat>
Ja tego nie rozumiem, naprawdę.
Nie wiem jak wy, ale ja już wybieram wartościowy cel.
I wam się podoba.
Dobrze, Joszelka, wybierz ten wartościowy cel.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A no musicie jeszcze skończyć gadać o niej.
Że jeszcze idę do Żanetki.
To jest ten ksero ci zrobi, Joszelka, nie?
Co tam
Albo
Tak, zrób mi ksero.
Żanetka?
czekaj, co tu jest?
O, ona ogląda moje TikToki.
Pokaż.
Teraz
Co ty mówisz?
Nie macie czasu.
powiększę w ogóle moje zdjęcie profilowe.
Nie macie czasu na to.
<laughs>
O, okej, dobra. Dobra, to nasz cel to jest Cleo Song. Joszelka, nie odpalaj, poczekaj jeszcze!
Nie, musimy przeczytać.
Wartościowy cel! Naszą listę padła panna Cleo Song! Tak, ta...
Gwiazda z Vinewood. I tak się składa, że kręci filmy tuż pod naszym nosem w Los Santos. Szczęśliwie dla nas, ale dla niej niezbyt. Musisz jedynie włamać się do jej studia.
I tam było
Coś tam,
No właśnie.
kaszka
coś tam.
Dobra, ogólnie kwestia wygląda tak, że to jest jakaś aktorka, która nagrywa w tym momencie gdzieś coś i
z mleczkiem była. Tak, zapamiętałem.
Mhm.
musimy... Dobra, weźmy sobie oczywiście tego furgonetkę.
Kto to radiowozem przejechał?
Bottom dollar.
I słuchajcie, wsiadaj, Ren, wsiadasz?
Siadaj.
A i oczywiście.
Siadaj.
Dobra.
A gdzie do tyłu siada?
Jak przytrzymasz shift, to będzie szybciej.
Ej.
Gdzie do tyłu chciałeś?
Patrz, jeszcze to samo z automatu.
Shift trzymaj, shift. O, dobra.
Jedziemy.
No.
Taka buja.
Dobra, więc ona jest w ogóle na jakimś planie filmowym w tym momencie. Musimy zlokalizować ją.
Oddział specjalny.
Okej.
The one bottom.
Więc zobaczymy.
Ciekawe, czy znowu będzie jakieś teleportacje, czy będą u was.
Ej, ale śmiesznie w ogóle, patrzcie, jak to blisko mamy.
The one bottom dollar. I o to chodzi.
I wyobraźcie sobie, że teraz ktoś jedzie z Paleto Bay, nie?
Hehe.
No, właśnie.
Czujesz ten ból? Czujesz ten ból?
Jakby oni tam miejscówkę za darmo dawali, to bym nie brał.
Dobra, musimy się dostać... Musimy się dostać teraz do studia.
To jak się tu wjeżdża?
Poszukaj teren studia, aby znaleźć... Do przodu, jedź do przodu, do przodu. Masz zaznaczone.
Gdzie wysiadasz?
Dawaj, podjedź tutaj do muru.
Nie, nie, już, Ren, wracaj tu, nie, wracaj tu, Ren, wracaj!
<laughs> No dobra. <laughs>
Wracaj, Ren!
A ja jestem specjalistą, stary.
Nie, nie przeskakuj, nic nie... Gdzie wy jedziecie? Dobra, daj mi kierownicę, Joszelka!
Ale co ty chcesz?
Ja jestem profesjonalistą.
Od przodu, od przodu wjedziemy ładnie.
Co się boisz? Co się boisz?
Jeruna, co ty się drzesz?
Chodź, wsiadaj, wsiadajcie.
Nie drzyj się.
Nie po to się tak stroiłem, stary, żeby wiesz, żeby
Wsiadajcie, wsiadajcie. Go, go, go.
To teraz chcesz szybko zrobić.
się teraz przebierać.
Chodź, co ty gadasz w ogóle?
<laughs>
Patrzcie tutaj normalnie.
Co?
Mamy stroje. O.
A, takie
To my tam
Ale nie widać tego
buty.
incognito wejdziemy.
gnata w mojej łapach.
Incognito musimy tu wejść, patrzcie.
No dobra.
Strój obsługi.
Gdzie ty ściągnął spodnie?
<laughs> Jak wygląda?
Ściągnął spodnie. Gdzie tu jest?
Dobra, o strój obsługi cateringu.
Czemu ja mogę nie... Dobra, ja też ściągam spodnie.
<laughs> Co ty robisz?
Jak to śmiesznie wygląda w ogóle.
Ren też?
No, to może ja będę snajperem tam na budynku.
Klęka i ten, i ręce do góry.
O, dobra.
Dawaj no, ściągaj.
Teraz zadziałało.
<laughs>
Patrzcie, nawet mam oksy.
Jerona.
Mam oksy i słuchawkę.
Masz oksy.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tylko zróbmy tak, nie wyciągajcie broni, spróbujmy to zrobić po cichu.
A nie chcemy burgerownią zajechać? Chyba nie da się nawet.
A burgerownią?
Nie wiem, czy się da.
Nie, nie da się chyba, nie?
A niby się
Czekaj.
Dzień dobry, ja tu
powinno, ale nie da.
Nie, chyba nie.
na piepsa idę.
Żal.
Dobra, tylko nie stój tam w tym, na widoku zbyt długo.
No i co, my jesteśmy... Jesteśmy burgerownią bez burgerowni. No dobra, dobra. A widzę, że nie wszyscy kupują naszą miejscówkę.
Dobra, okej. Przeszukaj studio filmowe, żeby zlokalizować Cleo Song. Dobra, tu mamy jakieś takie coś, zobacz, tu musimy prawdopodobnie wchodzić...
Okej.
Mhm.
Musimy wchodzić do środka, do tych takich klipsików i musimy
Przesuń się, ja tu byłam pierwsza.
No to sobie wejdźcie, ja do niego zagadam.
szukać odpowiedzi. Tak.
Dobry.
Nie ma zdjęcia.
Zdjęcie musimy planu pracy zobaczyć.
Dobry.
Plan pracy musimy znaleźć.
Tutaj podpisać proszę na kebaba, zamówienie było.
<laughs> O, ja cię kręcę.
Dobra, chodźcie tędy, może tutaj coś znajdziemy.
Masz coś tam? Dawaj.
O, tam jest kolejny.
Ale ten się świeci na czerwono.
Czemu tam jest na czerwono?
Chyba nas nie będzie lubił.
No właśnie nie wiem.
Więc obejdę. Co ty na to, żeby go wyłączyć tłumikiem?
Tutaj chyba nic nie ma.
Bez tłumika, tłumikiem?
Wiesz co? Nie wiem, dobra, poczekajmy, może spróbujmy tak delikatnie po prostu.
Tak, wyszło.
Okej, dobra, wyszło ci.
Jak najbardziej wyszło.
Dobra, wejdźmy do środka.
<clears throat>
<laughs> Siema.
Tutaj też nie ma. Okej,
No kto by się
Proszę,
dobra, no to...
spodziewał.
wychodzimy, ewakuacja.
A jasne.
Dobra.
Gdzieś jeszcze jest? Tam jest.
No to chodźmy tutaj, w tą stronę może.
Dobra.
Czemu tam jest? Tu jest jeszcze.
Zobaczmy tu.
To jest... Tam jest?
Co ty tam masz? Tu ma to.
Ja tam nic nie widzę.
<clears throat> Musisz podejść, żeby zobaczyć.
No dobra, no to zobaczmy tutaj w takim bądź razie.
O, ja mam.
Okej.
Masz?
Mam.
O, no widzisz, no to szybko znalazłaś.
A czy to jest to? O, dobra jesteś.
Masz coś wspólnego z Hollywood?
Dobra, zrób zdjęcie.
Zrobiłam i wysyłam do Janet. Żanetka.
A, teraz was nie wypuszczę. Będziecie moimi zakładnikami.
Nie, to jest inny.
O, wypchała mnie brzuchem.
Dobra, musimy szukać dalej, to nie jest ten.
<clears throat> Ale to był też plan.
Czyli są te fejkowe jeszcze tak jakby, nie? Czyli po prostu...
Okej.
Ale już był taki zielony nawet był, nie? Dobra, po
Ten już był prawie, że.
<laughs>
trawniku ekolodzy. Właśnie tak, właśnie tak.
Dobra, czekaj, tu byliśmy, tu byliśmy.
Chyba musimy teraz tam na wprost iść, o tutaj, patrzcie.
Tu, tu, tu?
Tutaj, gdzie stoi ten typ. Nie, tutaj, o patrzcie.
A tam też jest, tam
Tu jest jeszcze jakaś kapsułka.
A tu są jakieś
jest tutaj, tu jest.
Ej, co to są za stroje?
kolejne stroje.
No, też jakiś strój jest, ale to na razie nie przebierajmy się. Na razie zostajmy tutaj, bo tu jest spoko z tym cateringiem, nie ma problemu.
Ej, tego chyba też trzeba wyłączyć. Weź go z ręki wyłącz.
Nie,
Czekaj, nie,
Cios karate.
no weź, problemu.
spróbuję wejść tak normalnie.
Karate.
Nie, tu nic nie ma.
Nie ma.
Dobra, spoko.
Dobra, wychodzimy.
Dobra, to
Chyba się trzeba
<clears throat> Chyba.
wychodzimy.
przebrać jednak, co wy no to? A jak się przebiorę...
Nie, ja nie chcę.
Ja bym się nie przebierał w to, wiesz, powiem ci.
Ja nie chcę.
A jak się przebiorę, zobaczymy... Może ja się tylko przebiorę i zobaczymy, czy wtedy te czerwone będą się świecić na biało. To jest plan chyba.
Na razie w cateringu ja robię, więc to działa, więc no.
<laughs> Jak chcesz. Jak chcę.
O, Ren jest technikiem.
Jestem teraz technikiem. Technikiem o cateringu, siema.
Technikiem, ale technikiem czego?
Tutaj łapy pokaż. No co tam
Nie wiem czego.
<laughs>
sprzedajesz? Myjesz ręce, jak sprzedajesz te tosty?
Czekaj, tutaj.
<laughs> Masz teraz fajny strój przynajmniej.
Na tych czerwonych trzeba faktycznie będzie uważać.
Ale jak chcesz wejść, jak on tam patrzy?
No właśnie.
Trzeba ich ściągnąć chyba, dwójkę naraz.
Ale czekaj, ty jako technik nie możesz tam wejść, a jestem z cateringu przecież. Więc ja tam owocki będę robił, nie?
No ale świecą ci się na czerwono?
No świecą się.
Dobra, to idź.
To co, po cichu?
Ja bym ich ściągnął. No jednego i drugiego nawet.
Dobra, to co? Prawego bierzesz czy lewego?
<laughs> Prawy czy lewy.
Ja wezmę tamtego
Nie ma znaczenia.
Ale nie weź, nie celujcie, weźcie, schowajcie broń, na środku stoicie z tym.
po prawo. Nikt mnie nie widzi.
Dobra, uwaga.
Oni i tak nic nie widzą.
3, 4.
Ej, ja mówiłem, że tego na prawo biorę, stary, co ty? <laughs>
Aha, okej, no to pomyliłem się.
No to takie jest prawo, takie jest lewo.
No dobra.
No dobra, daj, tutaj jakiś inny strój jeszcze jest. Znowu się przebieramy?
A to też jest strój.
Nie ma zdjęciowego.
No to ja też się przebiorę.
Tam masz?
Ja się przebiorę w takim razie, co mi tam.
Co tam masz teraz? Uuu,
O, patrz jaki...
Co tam macie?
Ej, wygląda jak Hitman!
garniaczek, to ja też chcę. Ja też chcę.
Był taki jeden.
Poka to. Poka to, ja też chcę.
No dobra, załóż sobie garnitur, Joszelka.
Pana to.
No ja też chcę, ale nie mogę.
Kostium.
Musisz podejść odpowiednio.
Daj mi.
Dobra, to ja wyjdę. Tutaj co, było puste też spółko.
O, kurczę.
Nie, tu jest pusto chyba, no. Bo tam te klipsiki się pojawiają na minimapie. O, Joszelka!
Uuu!
Siema.
Kurczę. Czekaj, czekaj, stań tutaj, zdjęcie sobie zrobimy, patrz, czekaj.
<laughs>
Patrz, jaką mam maseczkę.
O, to ja też mam maskę, patrzcie.
Też masz? Ej, czemu patrz, na czerwono w ogóle jest.
Mam. <laughs> Ja jestem tutaj.
Ren jest na czerwono. Ej, ale fajne.
No, spoko.
Idziemy na bal.
Dobra, chodźmy dalej.
Kogo ukłuć moim nosem?
Dobra, musimy znaleźć w końcu tą przyczepę.
Teraz jesteśmy aktorami.
Biegasz na szpilach?
No.
Ale jesteś duża.
No tak. Ktoś tam krzyczy.
Aktorzyny normalnie.
To jakaś pani.
To jest pozamykane.
O, siema, chcesz mój autograf?
Tu jest też chyba pozamykane.
Na pewno cię zna.
Nie wstydź się, nie wstydź się. O, no, jak skończę nagrywki, to możemy się tam zgadać, blondynko.
Tam są jakieś przyczepy. <laughs>
Poka to, poka to, poka to.
<laughs>
Dzień dobry, my tutaj przy aktorzy.
Wszystko w porządku, jestem aktorzyną po prostu.
Dzień dobry, dzień dobry, Ren DiCaprio.
<laughs> Ren DiCaprio.
Ej, tu też nie ma
<laughs>
To gdzie to jest?
tego planu.
Tu jest jeszcze jedna przyczepa.
Jeszcze będziemy musieli wejść do środka.
Co oni tam robią?
Ogólnie faktycznie wszyscy na biało teraz są, czyli to zmieniło się. Dobra, spoko, czyli mamy najwyższy poziom teraz, no.
No, czyli ten kostium najlepszy.
Najwyższy poziom teraz mamy.
Najwyższy poziom czułości.
Gdzie to jest?
Dobra, tu jest jakaś kanciapa po lewej jeszcze.
Dobry. To już chyba musi być to.
Tu jest coś. Widziałam zielone.
No, no, dobra, to weź tam cyknij fotę.
O!
Proszę mnie wyjść z kadru.
Ale komu ty robisz zdjęcie, mi czy sobie?
Teraz tobie.
Ciutko, ciutko.
A, dobra.
O, jest.
Nie, to też nie to.
Pewnie inny film.
No, inny film.
Ja.
No dobra, to musimy znaleźć tą naczepę, przyczepę jeszcze. Czekaj, to tutaj byliśmy.
Może, a tutaj na górę. Idę do góry. Można gdzieś wejść?
Nie, nie, to przyczepa to jest, nie, to przyczepa, do przyczep, wiesz.
Dobra.
Więc zakładam, że jeszcze tędy nie byliśmy właśnie. I tam po drugiej stronie w prawo nie poszliśmy. Poszliśmy w lewo, tam gdzie Joszelka ten pierwszy znalazła, fejkowy.
Właśnie tak, właśnie tak.
Ale tutaj nie byliśmy. A tu chyba naczepy też jakieś były.
Dobra.
A nawet nie wiem, wiesz?
No musimy niuchać, jak zawsze.
Niuchaj, niuchaj.
Chodź ta, zobaczmy tutaj.
Pokaż, czy coś tam jest ciekawego.
Ten krwisty garnitur.
Dobra. Tam jeszcze przyczepa jest, o widzisz?
Chyba na dół. O. To musi już być ta.
Będę pierwsza, na tych szpilkach będę pierwsza.
Ale to chyba za każdym razem jest zawsze ostatnia, nie?
Mówisz? Nie wiem, ja pierwszy raz tutaj zostałem wynajęty.
No, chyba tak zawsze jest. Nie, ale tak zawsze chyba jest po prostu.
Mówi główna rola w filmie.
Nie chodzi o GTA po prostu, że zawsze jak coś się szuka, to zawsze jest to ostatnie.
<laughs> Możliwe.
Ja się idę od Anety.
Dobra, mamy to?
Jest na planie.
Okej.
Okej. To teraz
Ej, czuję się
No dobra.
gdzie mamy iść?
normalnie, jakbym grał w Hitmana.
<laughs>
Dobra, szukaj obszar, aby znaleźć biuro. Do żółtego, tak?
Ja się czuję tylko, jakbym był Wiedźminem w współczesnych czasach i szedł na
Okej.
Znaczy, powiem ci tak, jak ja gram w Hitmana, to ja rozwalam wszystkich.
bal.
Dosłownie nikt nie zostawał na mapie.
Nie wiem, czy to jest...
Takie typowe GTA po prostu.
Musimy znaleźć kartę w czyimś biurze.
Czekajcie, tam się świeci na czerwono jakiś koleś.
No właśnie, chyba też chcę zostać ściągnięty.
No. To chyba do biura tam musimy wejść.
No, to jest strażnik jakiś. To czekaj, to może...
Najpierw musimy biuro znaleźć, tak? A potem dopiero coś tam...
Myślę, że do góry.
A to nie będzie... To nie jest to biuro tutaj? O. Bo tutaj zwykle... Myśmy kiedyś tu wchodzili ten, nie?
Jesteśmy hitmanem.
No.
Przecież.
Ale tu chyba jest zamknięte. Tu chyba raczej nic nie będzie. Chyba że tu.
Ej, coś było.
O! Hakowanie panelu.
No właśnie, tak.
Aha, takie to buty.
Będę haksiował, patrz.
Paksiuj, dawaj.
Zasłońmy go, zasłońmy go. Widać.
Nikt cię nie zauważy.
Czekaj, spokojnie.
Spokojnie. Zasłonimy cię.
Cyk, cyk.
Ale jesteś duża.
Łapię Pokemony teraz.
A dzięki. Łap Pokemony, łap, łap.
O, złapałem Rena.
Dziękuję, dziękuję. Jestem najsilniejszym Pokemonem.
O.
Dobra.
Bardziej wartościowy niż Charizard.
Wejdź do biura producenta.
Wbijamy.
No to wchodzimy.
Dobry.
Uuu, jak tu ładnie.
Musimy pogadać o naszym filmie.
Ale już kiedyś tu byliśmy chyba przecież, nie? W sumie.
I tu jakaś karta leży.
Ej, ale patrz, jakie zdjęcia tu są.
Może ja chcę tą kartę. Ja chcę kartę.
Patrz tu te zdjęcia.
Co tu masz?
Co tam jest?
Nad kominkiem.
Chyba twoje.
A, to ta Mona Lisa to jest.
No to dosłownie moje zdjęcia, no.
Merlin Liza.
Masz taką samą sukienkę.
Liza. Mam.
No nie?
Mamy tutaj coś jeszcze do znalezienia? Ej, oni chcą chyba lecieć w kosmos, patrz.
Nie, ale zerknijmy, czy czegoś tutaj...
A chyba, że to film.
Czegoś tutaj czasami nie ma, jakiejś znajdźki. Nie, chyba nic nie ma już więcej.
Nie wątpię.
No dobra, no to wychodzimy.
Nie, nie ma. Wyjdziemy.
Dobrze, wychodzimy.
Dobra.
Takie małe to biuro.
Tak, udajemy się na plan zdjęciowy numer 17.
Malusieńkie.
Aha.
Dobra, no to chodźmy na plan zdjęciowy numer 17.
Czy to jest daleko?
Jesteśmy przebrani za aktorów, więc myślę, że nie będzie problemu.
Jestem ciekawy, jaką rolę gram.
Gdzie to jest wejście? Tutaj gdzieś trzeba tędy chyba, co?
Chyba ta.
Na to żółto tutaj jest oznaczone.
Chyba tak, jak najbardziej.
Uważaj, Joszelka, by ci się szpilki nie połamały.
Tam, no. Nie, spokojnie.
Wiesz jak jest.
Okej.
Tu się nie połamią.
I co? Panel?
Tutaj gdzieś jest jakiś panel do hakowania.
Tu jest panel, jest panel, jest panel, jest panel, tu jest panel.
Może teraz Joszelka nie hakuje.
Ja?
Dawaj.
A tu karty trzeba przełożyć według opisu.
Ja Pokemona nie będę. To przyukładam.
A, no to niech przekłada. <laughs>
Przyłożyłam.
Pociągnij, przeciągnij tam, no.
Okej, możemy wejść.
I co, działa? O!
Okej.
No, już czy jeszcze?
Wchodzimy.
O, tak.
Tak.
O, wszyscy razem.
O, przynajmniej Joszelka otworzyła nam drzwi teraz, nie?
Wszyscy razem.
No, dokładnie.
Po raz pierwszy w życiu chyba ktoś otworzył mi drzwi w GTA.
Aha, <laughs> tak, tak.
Cóż za dopracowane szczegóły.
Dobra, bądźcie przygotowani, że trzeba będzie strzelać czy coś. Aktorzy mają zakryte twarze. Aby zidentyfikować cel, wymierz do nich z broni i zastrasz ich, żeby zdjęli maski.
Ciekawe jak.
Okej, to czekaj, na spokojnie.
No musisz do nich celować.
No okej, niech będzie.
No dobra. Tylko tutaj w ogóle jakieś cele dodatkowe chyba też są.
Zaraz zobaczymy, chyba musimy do środka i tak wejść.
Tak mi się wydaje, nie? Czy...
Może tu w środku będą, nie? Na planie.
Jakby co, to od razu nie bierzcie tej babeczki. Jak jeżeli ją znajdziecie, to nie pakujcie jej od razu, dobra? Bo to jeszcze...
Tu jest, tu jest, tu jest. Wszystkie trzy, to może są trojaczki.
Okej, czyli...
Trojaczki, dokładnie.
Ukradnij rekwizyt filmowy, żeby otrzymać dodatkową nagrodę po dostarczeniu celu.
A gdzie jest rekwizyt filmowy?
Oznaczenie dolarka. Tylko...
Oho. Rekwizytem filmowym jest ta pani?
No właśnie, oznaczenie to jest chyba ta typiarka.
Właśnie nie wiem.
Ten dolarek, co mówiłeś.
Nie, to inny dolarek być musiał być.
Nie, bo tak
Ale rekwizyt filmowy. Co to jest rekwizyt filmowy? W sensie...
tamte obrazy nie były zaznaczone wtedy na mapie, a były do zebrania, nie?
Może kamera?
A może... Nie, rekwizyt... Kamera nie jest rekwizytem.
Jak to nie? Ar.
No.
Każ.
Czekaj, zaraz zobaczmy tutaj, może gdzieś coś tu będzie. Nie, rekwizyt filmowy to na planie będzie pewnie. Ale co będzie
Jesteśmy na planie.
To ja wezmę dzbanek ze sobą.
do kradzieży?
Jak dzbanek weźmiesz? Co ty gadasz?
Panek wezmę, bo tu można.
Co ty można dzbanek wziąć normalnie do łapy?
Możesz wziąć dzbanek?
Nie wiem, nie można. Co ty, uwierzyłeś mi?
No to co ty gadasz? No tak, bo myślałem, że to jest, wiesz, jakieś sneaky piki można zrobić.
Ja też. Też jej uwierzyłem. Dobry?
Chciałbyś.
Że można było myć podłogę w GTA i tak dalej, więc no.
Tak, oczywiście.
Czy jesteś prawdziwą Cleo? Czy wiesz, co na Słowian działa?
No dobra, czekaj, musimy podejść i... Wiesz co, bo to trzeba chyba tutaj ten... Przygotujcie się, trzeba będzie strzelać do tych ziomeczków prawdopodobnie, wiesz? Bo chyba inaczej chyba nie da rady, wiesz?
No pewnie tak właśnie to trzeba będzie.
Dobra, wyciągam pistolet.
Mhm.
Dobra?
Ej, ja nie jestem z nimi, zostaw mnie.
Dobra.
Ciągnęła? To
Ściągaj
No trudno.
ona?
maskę!
To i ona? To chyba nie ona.
Dobra.
Dobra.
To nie ona, dobra, idziemy dalej.
Gdzie oni są?
Tylko tak mówię, nie bierzcie jej od razu do bagażnika, bo w sensie będziemy musieli gdzieś chyba znaleźć chyba sobie ten dodatkowy ziomeczek, nie?
Zero świadków, zero świadków.
A ta?
Dobra, dobra, to jest co? To jest to, to jest ona, okej.
To jest to, tak.
Ale teraz czekajcie, jeszcze musimy tak zlikwidować ochroniarzy do końca.
I świadków.
Mhm, tam jeszcze jeden został.
I musimy znaleźć ten dodatkowy cel, nie?
Poddaj się. Dobra. Wy zabierzcie sobie tamtą, a ja sobie tą wezmę.
Nie, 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 nie. Jak klikniesz, to od razu będzie teleportacja i koniec.
Ej, ja wiem, ale ja o tej fałszywej mówię, stary.
Więc musimy znaleźć...
<laughs>
Aha. Ja ten rekwizyt chcę zobaczyć właśnie, gdzie on może być.
Dobrze, no to biegamy, żeby zobaczyć, gdzie on może być.
Więc ja idę na górę.
Idę za tobą.
Ja chciałem sobie fałszywą wziąć dla siebie.
Coś tutaj w ogóle jest.
A ty byś sobie wziął, znaczy jeszcze by wzięła tą prawdziwą.
Bo może on gdzieś tu ukryty po prostu.
Tu nie ma tu nic.
No
Czekaj, tu jest jakiś dolarek.
o, jest. Jest tutaj coś.
Udało się wam? Ja będę pilnował tą typiarkę.
Czekaj, co to jest?
Nie wiem, co ty, gdzie ty jesteś?
A to jest na dole czy u góry?
Nie wiem, chyba, czy na dole chyba. Wydaje mi się. Albo czekaj, nie, tu już mam.
No to właśnie stoję przy tym.
To była taśma!
No.
Nie ma, chcesz zobaczyć mojego gnata?
Okej, czyli jakąś taśmę ukradliśmy z
Jakąś taśmę
Patrz.
nagraniem. Odcinek
filmową, tak.
Patrz tutaj.
2065.
Chyba tak, to właśnie było to.
Patrz, jakiego mam gnata. Popatrz sobie.
Nie wiem, czy...
Widzisz tą lufę?
Dobra, czekaj.
Dobrze, dobrze. Teraz szukamy innych rekwizytów.
O.
<laughs>
Właśnie, czekaj, są jeszcze jakieś rekwizyty więcej? Właśnie, szukajcie taśm.
Nie wiem, na pewno musi być ich więcej.
No, przynajmniej 3 będą musiały być w takim bądź razie.
Bo nasza jest trójka.
No, to czekaj, po drugiej stronie jeszcze były te baraki takie jakby. To poszukajcie, zobaczcie, tam nie ma jeszcze jakiejś taśmy.
Tu nic więcej nie ma. Biegnę na górę.
Dobrze, widzicie.
Czekaj, tu gdzieś?
Tu nic nie ma.
Nie, tu też nic nie ma. Tam u góry całkiem raczej też nie.
Tu już nie.
Ej, zostawiacie świadków.
Nie, tu też chyba już nie. No i bez je. Czekaj, tu? To są...
Ktoś tu płacze.
Można normalnie sobie wejść.
Tutaj płaczecie?
No, ale tu raczej nic nie ma.
O!
Co tu masz?
Też nie.
Nie.
Jakaś folia, tylko nie mogę jej zabrać.
Ona jest za tania. Po prostu za tania jest.
Kurczę, myślałem, że będzie więcej. Ren, byś biegał, poszukał coś, a nie.
Ja szukam, ja tylko zostawiacie świadków, mówię wam. Nie możemy takich rzeczy robić.
Mówisz?
Nie bez powodu nic nie mówimy, ale wyglądamy.
Czekaj, no.
Wiecie, o co chodzi.
Nie, no to już chyba nie wiem, czy więcej jest, bo w sumie obrazów były 3 wtedy.
Tak, tak. Nie ma chyba więcej, chyba już...
To jest już, nie wiem.
Wydaje mi się, że nie ma więcej rzeczy.
No dobra, to co? To zabieramy babeczkę, nie? To chodźcie na dół.
Tak, tak.
Chodźcie na dół, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ktoś chce jej zrobić jeszcze zdjęcie?
Ja już się z nią naklikałem.
Pamiątkowe? Czekaj. Sobie stanę tutaj obok niej, o i takie...
Gdy was nie było, to się bawiliśmy lufą.
Okej, rozumiem. Paweł, co ty jej robisz?
<laughs> Tańczę!
Ej! Spokój się.
No co? Dobra, mogę zabezpieczyć cel?
Możesz.
A może ja ją chcę zabezpieczać?
Dobra, zabezpiecz ją, no.
Dobrze, to ja zabezpieczę.
Tak, bierz ją, dokładnie!
<laughs>
Chyba do bagażnika ją wrzuciłam.
Jak ostro.
Ghosto.
No to jedziemy.
Dobra, no to jedziemy.
Daleko mamy.
<laughs> Ej, no bez jej, poważnie tak daleko?
No, daleko mamy.
Nie, słuchajcie, to się opłacało kupować tak blisko w sumie.
Bardzo się opłacało.
No to jest ten, tak.
Hamuj, hamuj, hamuj.
Ja współczuję ludziom, którzy kupili w Paleto Bay, nie? Jeźdź 10 kilometrów teraz.
Prawda.
Ja współczuję, że ktoś w ogóle pomyślał, że to może być opłacalne.
No nie? Znaczy tam jest milion chyba 600 tysięcy, ale tak naprawdę no to jest 400 tysięcy tylko mniej, a jedzie się 10 minut.
No.
Więc nieopłacalne.
Nie.
Dobra, dodatkowy łup.
Dodatkowy łuk, no to 15 tysięcy.
Okej, czyli było tylko jedno, bo dodatkowy łup jest zawsze 15 tysięcy, przynajmniej wcześniej był 15 tysięcy, więc zakładam, że dokładnie tak samo teraz jest.
No.
Czy musiała być jedna taśma tylko?
Raczej tak.
O, dobra.
O, jak się przebrała, jeszcze się przebrała.
Nie, no Joszelka normalnie wygląda. Dobra, moi drodzy, to tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie!